Halo, halo Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Lego Harry Pottera lata 5 Ciota. co? Dzień dobry, Harry Potter. Insygnia Śmierci, część pierwsza, zostaje zakończona wraz z dzisiejszym odcinkiem, oczywiście. Pamiętajmy o tym. Pamiętaj, drogi widzu, by zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. By nie przegapić kolejnych odcinków z gry lego harry potter lata 5-7 oraz innych produkcji na tym kanale typu final Z freddys Czy lego ninjago które przyjmuje się ostatnio bardzo dobrze bardzo dobrze i na tym ciągnę subskrypcje Smutne, o szmalcownicy huh. ściana ze szlamu Hermiana dała haremu zaklęcie żądlące, o hello drake Marfoy. Bieletrix, strasz. To nie Harry Potter. Nie, wcale to nie Harry Potter. Kwa, kwa. Skąd ty macie? To twoja wina. Flabo. A chłopców do piwnicy. Tak było. Odebrali im różdżki. Ty podwyszczurze. O! Cześć, Luna. Dobra, Harry odzyskał swój... mniej kanciasty wygląd. Goblinę, idziesz ze mną! Gryfek jaki... Mm, to nie ja! Dobrze, nie mamy tu różdżek. Więc generalnie niszczenie czegokolwiek będzie problematyczne dla nas. No, ale musimy sobie jakoś poradzić. Nie oszukujmy się. Dobrze, mamy tutaj pająka. No, niestety nie mamy reduktu, więc nie możemy uratować ucznia. Szkoda. Ale to nic. Dobra. Pająk wpierdzielił. Buchę. Mniam. Ale taka kolej rzeczy, nie? Jak to się mówi? Dobra. Tu można coś zniszczyć. Zaraz, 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 chwila. Rom po pierwsze ma świsto-świnkę Którą może zwalić kwiatka To po pierwsze Ale też ma wygaszacz Nie to To Boże święty Kompletnie zapomniałem o tym, że, że wygaszacz jest Jezu, jak Milusiu, No, tu film do tym razem. Nie wiem, gdzie to na razie, ale dobra. Tutaj mamy coś do ogarnięcia. Więc pewnie kociołek. A, pewnie kociołek będzie w tej szafce. Czyli co? Mamy wszystkie trzy składniki? Dobrze widzę? Dobra. Panie Oliwander, pan weźmie sobie. Kwiatka dla pani Luny Dobra, żartuję oczywiście A Luna weźmie pająka, ty nie masz arachnofobii, więc a, a Harry będzie budował kociołek Harry zbuduje kociołek Grzeczny Harry Dobrze, no to Ron Wrzuć loda Panie Oliwander, Proszę wrzucić kwiatek I Luna wrzuć Pająk ja się zacząłem kombinować nad kadrem, bo z mną są ledy oczywiście i powiem wam szczerze, dobrze to wygląda. Może co prawda nie widać ich. Nie widać ich, ale no. Widać, że się świeci to, chociaż tyle. Niebieski, zielony, żółty, czerwony. Niebieski, zielony, żółty, czerwony. Dobra, i mamy tutaj lustro. W którym pokaże się Aberford, Dumbledore i Z Gredek, Z Gredek, jak takie małe dziecko. Ja chcę, ja chcę zobaczyć. Cześć, Z Gredek! Jej! <grystanie> kto chce tę różkę? O Jezu, głos mi się zaciął. Kto chce tę różkę? Tak było. Zostaw Hermione! Rent fota <gry> Dobra, to tak. Ron, ty walczysz z Malfo Malfoy, ja walczę z Drakonem. Ale zanim najpierw to... Chciałbym tutaj coś jeszcze... Obczaić. Wiem, że będzie jakaś walka z Bellatrix Lestrange. Nie, nie chcę peleryny niewidzki, halo. Harry Womter. Dobra, to na razie nie. Dobra, niebieski klocek, dobra. Chodź, Draco. Robimy naparzan. A tu co masz? A tu sobie ktoś po prostu śpi. A to luz już Malfoy sobie sobie śpi ładnie pięknie. Oj, o ty, Draco. Widzę, widzę wujek Voldemort, Ciebie faktycznie dużo nauczył! Aquamenti, Ej tam jest postać, ja ją chcę! Ja chcę postać! O kurde, ej drako ciężki jest! Do pokonania, dobra. Tyle w temacie. No dawaj, dawaj. Co, wezmiesz Voldemorta? Nie wezmiesz Voldemorta dubu. Nie jest znowu walka. Dobra, e, tu szybciutko, padł. Dobra, nie masz ze mną szans, brako. Dobra, <laughs> udało się pokonani. No, ale ja chcę postać, halo. Tę postać! Ała! Krutniku ty, śmierciożerco! Ała! I cyk, pyk, nie ma Bellatrix. Dobra. Się cofnęli trochę. Więc o tyle dobrze. A. Czyli trzeba walnąć w Narcyzę i Drakona. Fajnie. Dobra, najpierw Narcyzę. Aha, to, to walnęliśmy. Dobra, Narcyza padła. Sobie smacznie śpi jak już Dawaj, Draku musi zostać pokonany. No, dawaj no! Awa. Te, Malfoy. Dobra. Drako też padł. Dobra. Możemy teraz ogarnąć. O, bo tu czarna magia. Takie buty, dobra. Na razie postaci nie ogarniemy. Ale za to talerze możemy ogarnąć. I mamy fragment herb'u Literin. Dobra Okej okay. Ale ty słaba jesteś, <laughs> Dobra Nie, nie macie ze mną szans. Jestem Harry Potter. Co wy, co wy możecie? Nic nie możecie. No i super. Niech. O, zgredek. O nie. Jak śmiesz przeciwiać się swoim panom. Zgredek nie ma już pana. Zgredek to wolny skrzat. I przybył uwolnić arego Pottera i resztę swoich przyjaciół. Może to jest smutne. Zgredek! Nie! Nie, zgredek strytą się przewalił. Z strytą śmieci oczywiście. Przepołowiło z Gredka Halo. No tak, bo krwi nie mogą pokazać Moje nogi! Harry Potter! Przyjaciel! <laughs> Jezu, nawet w LEGO mi się chce płakać Ale Ron tu nie płakał, halo To Hermiona beczała Ronaldi Weasley, dlaczego płaczesz? Dobrze z, z, nie zapomnijmy, że na końcu każdej z części mamy oczywiście Coś jak finish story, więc jeszcze się nie żegnamy A czyli scena jak z filmu oczywiście Voldemort odnajduje czarną różdżkę w grobowcu Albus'a Dumbledora Wyjmuje ją Albusie Dumbledorze Okradam cię z różdżki <laughs> Pięknie komicznie to zrobione jest No i co? Insygnia śmierci, część druga, już niedługo. W waszych kinach. Na, na moim kanale, oczywiście. A tymczasem, co moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Z tej strony, Nikodem, był ja, Mikrus. I trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.